No przede wszystkim radość ze zwycięstwa, radość z awansu do finału. W szczególności wiadomo, najbardziej trzeba podziękować chłopakom, bo zostawili dzisiaj kawałek zdrowia i pokazali w niektórych fragmentach kawałek fajnej piłki. Oczywiście szkoda pierwszej połowy, bo mogliśmy mecz zamknąć w pierwszej połowie, tak? W 20 minutach mieliśmy ze dwie sytuacje takie, gdzie powinniśmy strzelić bramki. 1-0 do przerwy. I powiem szczerze, druga połowa zaczyna się i wiedzieliśmy, że nie mają do stracenia, ruszą na nas. No i takie pierwsze 15 minut drugiej połowy było takie ciężkie, można powiedzieć, że wyrównane. Ale później po strzeleniu bramki na 2, 2-0, na 3, także było wszystko ok. Fajne zajście Wodiego do przodu i od razu strzela dwie bramki, tak? Oczywiście tak wyszło bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie, ale żeśmy kiedyś rozmawialiśmy o tym z drugim trenerem Maćkiem, że Włodek sobie poradzi z przodu, tak? Także dzisiaj wszedł i strzelił, cieszymy się bardzo.
Mimo wszystko, mimo tego, że mecz był wyrównany w pierwszej połowie i powiedzmy sobie szczerze do tej drugiej bramki Rafała Włodarczyka w drugiej, to jednak widać było różnicę klas obydwu zespołów.
No tak, no myślę, że lepiej operowaliśmy piłką, no wiadomo, że 3-0 najniższy wymiar kary, tak? Oczywiście oni też mieli, trzeba przyznać, że mieli w pierwszej połowie jedną sytuację taką, gdzie mogli strzelić, mieli setkę, tam po naszym błędzie bodajże wyszli z kontrą, mogli strzelić, ale to była praktycznie jedna sytuacja, którą mogli strzelić.
W pierwszej połowie, tak.
No mogło być dużo wyżej, tak? Ale cieszymy się z 3-0, no i cieszy mnie to bardzo, że 0 z tyłu, tak? 0 z tyłu, drugi mecz po kolei, nie tracimy bramki, a wiadomo, w piłce jest ważne nie stracić, a my mamy taki potencjał z przodu, że mimo tych sytuacji, co my nie wykorzystujemy, to my zawsze te dwie jesteśmy w stanie strzelić.
Czy trener już wie, z kim zagramy w finale?
Znaczy słyszałem, że z Legią, tak? No myślę, że no fajna sprawa, tak? Teraz ciekawe gdzie, tak? Bo to nie wiadomo jeszcze gdzie. Fajnie jakby to było u nas, myślę, że przyjdzie dużo, dużo kibiców, fajnie dla chłopaków, no Legia to jest Legia, tak? Czy to jest druga Legia, ale to jest zawsze Legia i myślę, że będzie fajny mecz, pokazania się i tylko się cieszę z tego.
No, myślę, że od początku kontrolowaliśmy przebieg spotkania. Wyszliśmy na nich wysoko, stwarzaliśmy sobie przez to sytuację, gubili się w obronie, przez co mieliśmy tam swoje sytuacje. No i ja miałem, i Tomek. Także myślę, że od pierwszej minuty wiedzieliśmy, co chcemy. Trener powiedział, żeby wyjść do nich wysoko, tak też wyszliśmy. No i myślę, że od początku to zaowocowało. No oni stworzyli sobie jakieś tam dwie, trzy sytuacje, ale to bardziej po jakichś tam naszych błędach, stratach. A tak to myślę, że może początek drugiej połowy był taki trochę chaotyczny i taka trochę kopanina, ale przez większość spotkania to raczej my byliśmy stroną dominującą.
To jest chyba twój pierwszy dublet w barwach Błonianki Błonie, zgadza się?
W barwach Błonianki pewnie tak, no chociaż wcześniej grałem w ataku, jeszcze w czasach juniorskich i udawało się strzelać nawet więcej bramek.
A powiedz jeszcze, bo druga bramka to było dośrodkowanie Dawida Brewczyńskiego. Tam dotknąłeś tej piłki na pewno, czy jednak...
Nie, nie, tam piłkę musnąłem z prostym podbiciem, chociaż do końca nie wiem, czy to była prawa czy lewa noga, tak szczerze.
Mhm.
Nie wiem do tej pory nawet. Mówią, że to była prawa, chociaż wydaje mi się, że była lewa.
Czy już wiesz, z kim zagrają w finale?
Mówili, że Legia wygrywała 2-0, tak? Nie wiem, czy...
Chyba nawet 3.
No także z Legią. No fajne spotkanie dla kibiców przede wszystkim, bo tutaj w Błoniu kibice legioniści, tak? Także myślę, że dla kibiców fajne spotkanie. Tutaj przyjechało grono kibiców razem z nami do Ostrołęki, także myślę, że jeżeli będziemy grali mecz w Błoniu czy tam na Legii, będzie jeszcze więcej kibiców, no i będzie fajne dla oka spotkanie, no nie?